Dzień dobry, Jarosław Woliński, witam Państwa serdecznie w kolejnym programie sto osobowości na stulecie Arki Gdynia. Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest legenda Arki, człowiek, którego wszyscy znają, pan Jarosław Krupski. Witam Cię, panie Jarku.
Witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
E, panie Jarku, e, zaczynam, zacznijmy od początku. Jak się wzięła Pana przygoda z piłką nożną? Jak to się wszystko zaczęło?
Myślę, że tak jak u wielu młodych chłopaków, mając dziesięć lat wygraliśmy turniej o złotą piłkę w szkole podstawowej. Dzięki temu zwycięstwu mogliśmy zagrać przedmecz z reprezentacją Gdyni, przed meczem Arki Gdynia. I, i można powiedzieć, że, że od tego wszystko się zaczęło. Później wielu, wielu moich kolegów, w tym i ja, zapisaliśmy się do Arki, żeby, żeby móc już trenować w profesjonalnym klubie. Jak to w życiu bywa, nieliczni wytrwali, w tym ja.
Panie Jarku, jak to się stało w takim razie, że pan został bramkarzem, a nie napastnikiem, o którym wszyscy marzyli, żeby strzelać bramki?
Może nie napastnikiem, ja zaczynałem od pozycji bocznego obrońcy i, i dopiero przed Spartakiadą Młodzieży, czyli takimi nieoficjalnymi mistrzostwami Polski, zostałem przestawiony na pozycję bramkarza, bo, bo ewidentnie nam brakowało ludzi na tej pozycji.
Czyli to, był, to była decyzja z wyboru.
Decyzja z wyboru trenera, który wskazał na mnie i powiedział, jak ty będziesz bramkarzem.
Jarek, e, Jarku, e, to były lata siedemdziesiąte.
To był... Nie, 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 to było troszeczkę... Zaczy-, zapisałem się do Arki w siedemdziesiątym dziewiątym, natomiast Spartakiada odbywała się w osiemdziesiątym czwartym roku. W Poznaniu.
Czyli, czyli siedemdziesiąty dziewiąty rok, ten rok, w którym Arka zdobyła pierwszy Puchar Polski z Wisłą Kraków.
Tak jest, tak jest.
Oglądałeś ten mecz?
Nie, znaczy nie, nie, chyba nie przypominam sobie, że, żebym, żebym ten mecz oglądał później, oczywiście sobie gdzieś go obejrzałem.
Tak.
Natomiast, natomiast w siedemdziesiątym dziewiątym raczej, raczej nie miałem takiej możliwości.
Pierwszym twoim trenerem był trener Piotr Mak.
Piotr Mak.
To był, to był twój pierwszy trener. E, Jarku, całe twoja, tw-, cała twoja kariera była związana w zasadzie z gdyńską Arką. Pierwszy mecz w drużynie młodzików, tak? Bo zacząłeś od młodzików.
Tak jest.
To był który rok?
To był rok siedemdziesiąty dziewiąty, myślę, że gdzieś siedemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty.
Pamiętasz ten mecz?
No nie, z przykrością muszę stwierdzić, że nie, natomiast pamiętam doskonale debiut w pierwszym zespole za kadencji trenera Jurka Jastrzębowskiego w trzeciej lidze z Brdą Bydgoszcz, wygrany bodajże się pięć jeden lub pięć zero.
Jak wspominasz ten mecz?
Przyznam szczerze, że to było wielkie zaskoczenie, że mogłem wystąpić w tym meczu, ponieważ w pierwszym meczu, który zremisowaliśmy na wyjeździe w Wałczu, bronił Rysiek Ługowski, zabronił ten mecz na zero. Natomiast w szatni przed drugim meczem, półtorej godziny przed tym meczem z Bryną Bydgoszcz, okazało się, że trener wskazał na mnie i, i można powiedzieć, że od tego debiutu na stałe zagościłem w bramce Arki.
W Gdyńskiej Arce, tak.
Tak jest.
Kolejne wielkie sukcesy w okresie juniorów. I pamiętasz, Jarku?
To był, można powiedzieć, pierwszy medal zdobyty dla Arki, z tego co pamiętam. Tak jak wcześniej wspomniałem, Spartakiada Młodzieży, czyli dzisiaj można powiedzieć Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych, gdzie, gdzie zdobyliśmy złoty medal, wygrywając w finale trzy dwa z Wisłą Kraków.
Tak.
Notabene taka ciekawostka, w zespole Wisły Kraków grał późniejszy trener Arki Gdynia, Dariusz Marzec.
Dariusz Marzec. To jak się spotkaliście po latach z Darkiem, to
Oczywiście mu przypomniałem ten mecz.
nie pamiętał.
Nie, nie pamiętał, znaczy pamiętał sam mecz, natomiast nie pamiętał, że ja broniłem w tym meczu, ale, ale przypomniałem mu to.
I co, zdziwiony był?
Myślę, że był zdziwiony, natomiast od razu wróciły, że tak powiem, wspomnienia.
Dobrze. Kariera juniorska. Momenty, które szczególnie pamiętasz poza tymi medalami. Były takie momenty?
Myślę, że, że to był fajny okres spędzony w tych, tych drużynach juniorskich, spuentowany oczywiście tym, tym mistrzostwem. W nagrodę rok później pojechaliśmy już z trenerem świętej pamięci Barbachenem na, na wielki turniej do, do Finlandii, na Kokkola Cup, gdzie również pokusiliśmy się o zwycięstwo w tym turnieju, więc można powiedzieć małe sukcesy w tych, tych drużynach juniorskich były. Później oczywiście się, można powiedzieć, gdzieś to przełożyło na, na karierę seniorską lub, lub trenerską.
Dobrze, Jarku. Kariera juniorska, pasmo sukcesów mniejszych bądź większych. Kiedy dostałeś propozycję zagrania w seniorach Arki?
To było po moich osiemnastych urodzinach w osiemdziesiątym siódmym roku. Zostałem zaproszony przez trenera Jastrzębowskiego na, na treningi pierwszego zespołu. Wyjechałem z pierwszym zespołem Arki Seniorów na obóz do Iławy i można powiedzieć, że że to był moment, w którym zaczęła się moja przygoda z seniorską, tą poważniejszą piłką.
Arka. E, pamiętasz swój pierwszy mecz w seniorach?
Tak jak wspomniałem, debiut Brda Bydgoszcz, mecz w Gdyni, wygrany pięć zero lub pięć jeden.
Oczywiście. I, e, ta, i tak jak powiedziałeś, początek, zwycię-, zwycięski początek w Arce. Jak dalej te losy potoczyły się? Awa-, e, interesują mnie awansy, spadki. Jak to, żebyś nam o tym opowiedział, Jarku. Jak to było?
Pierwszy, pierwszy sezon w seniorach, no to, to zakończony sukcesem. Zrobiliśmy awans do, do drugiej ligi.
Drugiej ligi.
Niestety e, sytuacja ekonomiczna, że tak powiem, klubu spowodowała, że, że nie byliśmy w stanie nawiązać równorzędnej walki w tym sezonie, w pierwszym sezonie po, po awansie i, i niestety zakończyło się to spadkiem. Później każdy, kto, kto zna historię Arki, wie, że, że przyszedł, przyszła transformacja, przyszedł okres załamania trochę gospodarczego i, i dopiero wejście, że tak powiem, H T M-u, czyli trzech współwłaścicieli, prywatnych biznesmenów, w tym świętej pamięci Jacka Dziubińskiego plus Krzysztofa Tomaszewskiego, spowodowały, że, że, że Arka powolutku, powolutku zaczęła się odbudowywać.
Dziub-, Dziubińskiego. Czyli był awans do drugiej ligi, po roku spadek. Ile potem po spadku w trzeciej lidze znowu spędziliście?
Spędziliśmy dobrych kilka lat mozolnie odbudowując, że tak powiem, Arkę przez, poprzez właśnie trzech współwłaścicieli H T M i, i zakończone również to było awansem do, do drugiej ligi.
H T M-u.
I tak, to był, można powiedzieć, mój drugi awans w historii Arki.
Czyli to był drugi awans. I ten kolejny awans, jak on się skończył?
Bodajże się w pierwszym sezonie utrzymaliśmy się, a, a w drugim sezonie odszedłem już z Arki do, do Górnika Konin.
Przygoda z Górnikiem Konin. Jak wspominasz ten okres czasu, Jarku?
Do Górnika ściągał mnie świętej pamięci trener Łazarek, znakomity trener, świetny fachowiec. Za zadanie miał zbudowanie zespołu takiego, który zdobyłby awans. Niestety, niestety tego awansu nie osiągnęliśmy i, i po roku czasu moja przygoda w Koninie się skończyła i, i dostałem propozycję odejścia do, do, do G K S-u Bełchatów.
Bełchatów.
Okres w Bełchatowie. Jaki to był okres?
Dobry okres, dwa i pół roku. Przede wszystkim, przede wszystkim debiut w Ekstraklasie w zwycięskim meczu dwa zero na wyjeździe w, w Tychami. Do Bełchatowa ściągał mnie trener Kaczmarek, z którym, z którym można powiedzieć dobrze się współpracowało, z, od którego również mm, można powiedzieć dostałem propozycję pierwszej pracy z seniorami w Arce Gdynia, krótkiej, ponieważ wiemy jak, jak się skończyła przygoda Boba Kaczmarka w Gdyni. Także, także
Czyli Bełchatów, Jarek, to był, można powiedzieć, twój pierwszy mecz w Ekstraklasie.
tak, debiut w Ekstraklasie. Nie ukrywam, że troszeczkę późno, bo, bo miałem już wówczas dwadzieścia siedem lub dwadzieścia osiem lat, ale, ale cierpliwie czekałem i doczekałem się tego debiutu.
Dobrze. Jak wyglądała po, po, po pierwszym meczu twoja dalej praca w G K S Bełchatów? Jak sobie radziłeś? Jakie wyniki osiągnęliście z Bełchatowem?
Z Bełchatowem również klub, można powiedzieć, Wańka Wstańka, spadek, awans, awans, który zrobiliśmy z trenerem Wyrobkiem. I, i, i ta przygoda trwała dwa i pół roku, po czym znowu przeniosłem się do, do Zagłębia Lubin.
Do Zagłębie Lubin to klub bliski Arce. Jak spędziłeś ten okres czasu?
Do, do Lubina ściągał mnie trener Nawałka. Wielkie, wielkie nazwisko, wielkie plany klubu, które, które niestety nie zostały zrealizowane.
Nazwisko.
Wszystko to zakończyło się, się spadkiem do z niespodziewanym, można powiedzieć, spadkiem z, z Ekstraklasy. Tak więc
I zostałeś w Zagłębiu Lubin po spadku?
nie, po spadku większość nas odeszła i to już był czas powrotu do Gdyni.
Do Gdyni, czyli do swojego, do swojego rodzinnego klubu, który można powiedzieć wylansował ciebie na salony piłkarskie.
Można tak powiedzieć, rozbrat z Arką trwał dziewięć i pół roku. Byłem szczęśliwy, że mogłem wrócić do Gdyni, która, w której również, można powiedzieć, spełniłem swoje marzenia, ponieważ zdążyłem, że tak powiem, rozegrać cztery bodajże się mecze na, na poziomie Ekstraklasy w Arce Gdynia.
W Arce Gdynia. To chyba było niezwykłe wydarzenie. To jeszcze było na Ejsmonta. Tak.
Nie, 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 nie. To już był powrót na obecne, można powiedzieć, obecne stare obiekty, stary stadion Blaszak, który, który był już na Olimpijskim.
Lata w Arce. Bo to był, bo e, powrót do Arki to była ostatnia twoja zna, e, zmiana klubu przed e, przejściem na trenerkę.
Jeśli chodzi o, o taką profesjonalną piłkę, można tak powiedzieć, ponieważ kończyłem swoje, swoją przygodę, swoje granie w, w piłkę w Kartuzach, gdzie, gdzie poproszono mnie o, o pomoc w zbudowaniu, można powiedzieć, i poziomu sportowego, i poziomu struktur klubu, co, co wydaje mi się, że, że nieźle, nieźle udało nam się wraz z Tomkiem Michalskim zrobić.
Mecz w Arce, który utkwił tobie w pamięci na zawsze.
No myślę, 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 że, że debiut w dwustu którymś meczu mimo wszystko w Ekstraklasie.
Jako zawodnik oczywiście. W Ekstraklasie. Twój ostatni mecz w Arce, pamiętasz?
Również mecz w Ekstraklasie, jeżeli mówimy o oficjalnym meczu, ponieważ ostatnim moim meczem był mecz, w którym niestety doznałem kontuzji zerwania wiązadeł krzyżowych i, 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 i można powiedzieć, to też walnie przyczyniło się do, do, że tak powiem, szybszego zakończenia kariery.
Tak, tak, tak. W Arce jesteś rekordzistą, jesteś bramkarzem, który, e, w, który nie stracił bramki w największej ilości minut. Ten rekord jest do dzisiaj niepobity.
dziewięćset pięćdziesiąt dwie minuty z tego, co sobie, co sobie przypominam.
Tak, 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 tak.
E, miłe, natomiast nie, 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 nie chciałbym, że, żeby ktoś ten rekord poprawił, a, a jeżeli byłby to y, jeszcze, daj Boże, wychowanek Arki, to, to, to byłbym naprawdę bardzo szczęśliwy.
Po zakończeniu kariery piłkarskiej, co zdecydowało o tym, że zdecydowałeś się być trenerem? Skończyłeś kursy trenerskie, jak to wyglądało, Jarku?
Po zakończeniu gry w piłkę no, na profesjonalnym poziomie, grając jeszcze w Kartuzach, pracowałem już z juniorami starszymi w Arce, pomagając trenerowi Dziubińskiemu. I, i można powiedzieć, że, że tam złapałem tego, tego bakcyla, żeby później zająć się już trenerką na poważnym poziomie. Wtedy zacząłem, że tak powiem, się dokształcać. Zrobiłem instruktora piłki nożnej, bo to były takie czasy, że nie było jeszcze licencji U E F owskich. Później zrobiłem na W F-ie trenera drugiej klasy.
Później oczywiście zmiana przepisów w P Z P N-ie i, i trzeba było, można powiedzieć, te, te papiery można było wyrzucić do kosza i trzeba było robić licencję i, i wówczas zrobiłem licencję UEFA B i zostałem zaproszony na pierwszy kurs UEFA Goalkeepera, czyli najwyższego poziom, najwyższego poziomu trenera bramkarzy w Polsce, w Europie.
Tak. Trenera bramkarzy. Twój pierwszy klub jako już trenera, e, trenera bramkarzy.
No to jest, to, to była Arka i, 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 że tak powiem, w tej Arce cały czas funkcjonuje.
I cały czas Arka. Wielu bramkarzy, wielu bramkarzy było w twoim, w twoim, w twoim okresie, e, których wychowałeś. Jakbyś mógł poopowiadać nam o tych bramkarzach? Był między innymi Kacper Krzepić, Paweł Strękwols. Jacy to byli ludzie? Jak ci się z nimi współpracowało? Czy ty miałeś za zadanie też szukanie bramkarzy, którzy by przydali się Arce?
Mm, to można powiedzieć była rzadkość. Najczęściej, że tak powiem, klub kontraktował bramkarzy, przynajmniej w tej pierwszej, powiedzmy, w pierwszej, pierwszej, w pierwszym okresie mojej pracy. Później wraz jakby z moją pozycją rosła też, też możliwość mojego wpływu na, na obsadę Arki. Dzięki temu trafił do nas Paweł Steinbors, którego, że tak powiem, pamiętając z występów w Zabrzu, dobrych występów w Zabrzu, chciałem ściągnąć do Arki, który wówczas, który wówczas bronił na Cyprze. Udało nam się to, to zrobić. Później wiadomo, Paweł, z, można powiedzieć, doprowadził też Arkę do, do największych sukcesów.
Sukcesu. Jakbyś miał tak swoich bramkarzy zreasumować, kogo byś zaliczył, można powiedzieć, do swoich wychowanków?
Mm.
Kacpra?
Myślę, myślę, że, że największy skok jakościowy zrobił, zrobił, e, że tak powiem, przy moim boku Kacper, mm, który e, podobnie jak ja w młodym wieku zadebiutował w Arce. Natomiast e, mając silną konkurencję w postaci Pawelsa, co z jednej strony było dobrą rzeczą, bo miał się też od kogo uczyć, natomiast to też trochę hamowało jego, jego rozwój, jeśli chodzi o grę. Później, później został do Arki ściągnięty Daniel Kaiser, który w pierwszym sezonie przed kontuzją również prezentował bardzo, bardzo wysoką formę. I, i, i tak to jest, że, że mm, Pozycja bramkarza to jest taka pozycja, że, że to jest jedna pozycja. Nie można, nie można już grać na prawej obronie, na, na lewej pomocy.
Tak.
Człowiek przypisany do, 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 do tej jednej pozycji y, godzi się albo nie godzi z rolą, jaka, jaka mu y, zostaje przypisana w klubie.
E, trenerem Arki zostałeś od którego roku, pamiętasz, Jarku? dwa tysiące szósty, szósty, tak.
Mm, szósty, siódmy.
E, można powiedzieć dwa tysiące szósty rok. E, e, od dwa tysiące siedemnastego zaczęła się, można powiedzieć, złota piłkarska era Arki. Czyli Puchary Polski, e, super puchary. Jak wspomin- wróćmy do tego pucharu w dwa tysiące siedemnastym roku. Puchar Polski. Trener Lecha, Leszek Ojrzyński i oczywiście prekursor e, trenerów Grzesiu Niciński. I jak zaczęliście te Puchary Polski? Bo finał to była esencja, ale cofnijmy się do tych meczy, żebyś e, skomentował te mecze, które były przed. I oczywiście ten mecz półfinałowy, który kibiców doprowadził do zawału serca.
Myślę, że, że do tego ostatniego meczu półfinałowego wszystko szło zgodnie z planem. Po zwycięstwie trzy jeden w Suwałk-, trzy zero w Suwałkach wydawało się, że, że rewanż będzie tylko formalnością. Niestety stało się inaczej. Można powiedzieć, sami doprowadziliśmy do tego horroru, gdzie, jak ja to mówię, paru, paru kibiców wysłaliśmy na kardiologię.
<laughs>
Nie ukrywam, że, że też jeden z największych błędów popełnił wówczas Paweł, który, który wpuścił tą, tą dziwną bramkę.
Tak.
Summa summarum udało się przejść Wigry Suwałki i, i zameldowaliśmy się w Warszawie na Narodowym na, na, na finale z Lechem Poznań, z którym wiadomo nie byliśmy faworytem, ale, ale wiedzieliśmy też jaka, jaka jest moc w nas, w naszym zespole i, i, i liczyliśmy po prostu na dobry mecz.
Kibice powiedzieli, że przedmeczowa msza w kościele Franciszkanów wam pomogła, ale e, skupmy się tego. Właśnie wy, jako trenerzy, bo wtedy na finale byłeś ty, Jarku, i Leszek Ojrzyński.
Tak jest.
E, jak, jak motywowaliście drużynę, wiedząc, że przeciwnik jest o niebo lepszy, teoretycznie przynajmniej?
Myślę, że nie, nie teoretycznie, tylko można powiedzieć, pozycja Lecha Poznań wówczas była, była na pewno wyżej klasyfikowana niż, niż Arki Gdynia. Natomiast piłka jest nieprzewidywalna, w piłce się wszystko może wydarzyć i, i wiara, którą zaszczepił Leszek Ojrzyński w ten zespół, plus nieprawdopodobny motywator, ówczesny kapitan Krzysiek Sobieraj, natchnęły ten, ten zespół do naprawdę wzniesienia się na najwyższe szczyty i, i dzięki temu, między innymi dzięki temu, plus po tym meczu nieszczęsnym z Wigrami, Paweł, można powiedzieć, dołożył swoją cegiełkę, wybraniając nam super sytuację w pierwszej połowie, dla Lecha oczywiście. No i to wszystko złożyło się, że, że, że mogliśmy do Gdyni wracać szczęśliwi, z pucharem.
To była pierwsza nagroda. Druga nagroda, Super Puchar. Też przywieźliście do Gdyni.
Tak, super puchar, który odbył się parę miesięcy później na Legii Warszawa. Super, super sprawa. Pierwszy super puchar dla, dla Arki. Cóż tu można dodać? Znowu, znowu wracaliśmy szczęśliwi do, do Gdyni.
Oczywiście. Tak. Kolejna nagroda to e, europejskie puchary. Wspaniały mecz, chociaż nic nie zapowiadało na początku, zwycięstwo z Midtjyllandem.
Mm. Wiadomo, znowu nie byliśmy faworytem.
Tak.
Znowu natchnieni, niesieni już w Gdyni fantastycznym dopingiem praktycznie wypełnionego po brzegi stadionu. Wielki sukces, zwycięstwo trzy dwa i, i naprawdę z wielkimi nadziejami jechaliśmy do, do Midtjylland na, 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 na rewanż.
Właśnie, tam chyba końcówkę przespaliście, bo prowadziliście w Midtjyllandzie, a jednak pechowo, tak jak kiedyś Arka z Beroe Stara Zagora, przegraliście ten mecz.
Przegraliśmy ten mecz, można powiedzieć, na trzydzieści sekund przed, przed końcem, gdzie, gdzie yy, można powiedzieć końcówkę tego meczu jechaliśmy na, już na oparach.
Na oparach, tak.
Yy, szkoda, że, że wtedy nie było tego przepisu o bramkach strzelonych na wyjeździe czy u siebie, bo, bo ten wynik doprowadziłby po prostu w dzisiejszych czasach do, do, do dogrywki, a w dogrywce wiadomo, wszystko znowu się mogło wydarzyć.
Do dogrywki.
Znowu świetna, świetna atmosfera na, na meczu. Mm, Parę tysięcy naszych kibiców, które przyjechało do Danii i nas super wspomagało. No to są rzeczy, o których, o których człowiek nigdy, nigdy do końca swojego życia na pewno nie zapomni.
Niezapomniane, tak. Kolejny rok Ekstraklasa i za rok kolejny superpuchar, kolejny wielki sukces, czyli drugi w kolekcji gdyńskiej Arki.
Tak. Niestety poprzedzony przegranym finałem Pucharu Polski z Legią Warszawa. Przegraliśmy ten mecz dwa jeden, grając, strzelając bramkę, już można powiedzieć, w osłabieniu, bo, bo graliśmy, graliśmy w dziesiątkę, ten, kończyliśmy ten mecz w dziesiątkę.
Tak, graliście w dziesiątkę.
Natomiast odbiliśmy to sobie, można powiedzieć, na, na Legii znowu wygrywając Superpuchar.
Kolejne lata pracy, Jarku, to praca w Arce. Jak oceniasz ten trochę słabszy okres aniżeli do dwa tysiące osiemnastego roku? Drużyna cały czas się buduje, jest perspektywiczna. Jest w najbliższym czasie szansa na awans do Ekstraklasy?
Na pewno, na pewno po spadku gdzieś, gdzieś każdy liczył, że, że rozbrat z Ekstraklasą będzie, nie będzie trwał tyle lat. Natomiast zmiany właścicielskie, zmiany reorganizacji, reorganizacja tego klubu doprowadziły do tego, że, że tułamy się po tej, po tej pierwszej lidze stanowczo za długo i no i tak
I w tym, że w tym sezonie,
liczymy, liczymy, że w tym sezonie, że ten sezon będzie już tym ostatnim w pierwszej lidze.
Jarku, i tego Ci życzę. Życzę Ci dalszych wielu owocnych prac w tak pięknym klubie, jakim jest Arka Gdynia. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych programów o gdyńskiej Arce. Dziękuję, Jarku.
Dziękuję bardzo.